Żebym ja musiał się osobiście fatygować, kurwa.
Król drezdenecki, nie?
Powiem cię tak, no widzisz, no kurwa, z kim ja muszę pracować?
A ja?
Gdzie jedziesz?
Na ryby.
Odjeb ci? Kurwa, wariacie.
A żeś dał na tej walce, co?
Wiem, wstrząs mózgu dostał.
A co potrzebujesz?
Okularem. 400, bo dzisiaj muszę jechać do Kielc.
O co w ogóle chodziło z tym Maxem w pociągu?
Kurwa, z tym Daltonem masakra jest, nie? Powiem ci szczerze, przebywać z Daltonem w jednym domu to jest piekło.
Masz, bo ten kurwa gamoń bez tego dowodu to kurwa. Cymbał jeden. Ale ty miałeś już, on mówił, ten telefon w zestawie.
A ja nie wiem, starczy, tu tyle ludzi się przewija.
No kurwa.
Nie ma dowodu, to nie ma, no co?
No rób na mnie i tyle.
Ile?
150. Żebym ja musiał się osobiście fatygować, kurwa.
Król drezdenecki, nie?
No właśnie, o to chodzi. Nie, on ma dowód dać, ale starego nie chce na chatę wpuścić, wiesz, no i sobie i chuj, co?
Jakie hasło?
Kurwa, nie wiem, zaraz się go zapytam, bo tu stoi. Mówił.
No to pamiętaj.
Dałem ci to wpiszę, bo kurwa, naprawdę, ja nie. Powiem cię tak, widzisz, z kim ja muszę się zadawać?
O, wyłączył się.
Kurwa, z kim ja muszę pracować, chłopie, ja nie mam siły, kurwa. Jestem, kurwa, po ciężkiej nocy, byłem u Rudej, kurwa. <laughs> Meeting, kurwa, po meetingu, po melanżu, kurwa. Ledwo żyję, patrzę na gały, kurwa, ten mi, kurwa, ty. Ja weź się zastanawiaj, jaki jest ten kod, chłopie, ja nie będę tu stał 15 godzin, bo kurwa, ludzie czekają i zaraz, o, to będę walił, bo... <laughs> Świrze ty. No widzisz, no kurwa, z kim ja muszę pracować, Iwan, no powiedz z kim.
A ja?
<laughs> Ale to nie jest moja wina, że taki kurwa cymbał nie zna swojego kodu do telefonu. Na chuj ci jakieś kody, ja daję swój telefon bez kodu i na chuj to potrzebne. Co, telefon ci ukradną czy co, kurwa?
No, musimy poczekać, bo się wyładował całkiem, jest 0%.
To może weź obsłuż tego pana najpierw. Bo nie wiem.
No dawaj.
Ej, dobra. To pod zastaw. I to też pod zastaw.
Lutownica? Okej.
Stacja lutownicza taka do małych marka.
A to?
Wkrętara. I tak to w poniedziałek odbieram.
Zimno? Ja tam młota nie widzę żadnego.
Ile potrzebujesz?
Nie wiem, z 7 dych.
5 dyszek można zrobić.
No dobra.
Gdzie jedziesz?
Na ryby?
Odjeb ci? Dzisiaj na ryby?
Nie, no jutro.
Że będzie padać, kurwa.
No to chyba nie chodzi, szczupak.
Kurwa, na twoim miejscu od razu agregat, chłopie, się śpier z wędkami. Ja mam w domu agregat.
Masz?
No, tylko łódkę załatw i lecimy.
Też nie problem.
<laughs> No, i lecimy, kurwa. Do tarana, taran agregat ma.
No a jak to ma?
Bum, bum, bum i to.
Na Lubiatowskim, nie?
No.
Wszyscy mówią, że tam chyba kamera na środku, nie?
Tak? Gdzie to jest?
No a wiesz co to jest?
No.
To jest do mierzenia poziomu wody.
No. Przecież ja to wiem. Kamera. Nie, nie ucz się tego młody, kurwa. Gdzie i skąd? Świra masz. Na rybek niszczysz wtedy. Tatka. Ewentualnie. A najlepiej już sobie jeść na te węteczki.
A po co jak mam 10?
Będzie bezpieczniej.
To co ja mam zrobić z 10?
Nikomu krzywdy nie zrobisz ani sobie.
Nie wiem.
No tak, przez takich kusoli jak ty nie ma ryb, kur... Dobrze mówię, Iwan? <laughs> Na rybek wybijacie i tak to później jest.
Ja nie łowię akurat, nie jestem w temacie, także się nie wypowiem.
Ja kłusownik? Człowieku, ja mam chyba z 8 wędek.
Co?
No.
A kartę masz?
Mam.
A wiesz, że na 8 wędek nie wolno łapać?
A łowię tylko na dwie.
<laughs> Haha, widzisz?
A 8 jest
Teraz cię mam, teraz cię złapałem. <laughs>
A 8 jest tylko rozłożonych.
No. No to jesteś kusol.
Nie.
Jak nie? Normalnie. Na dwie wędki można łapać na kartę.
Ja.
Nie na 8.
Słuchaj, jak nie jestem zanurzony w wodzie, tak? To nie łowię na nie.
Oj, młody, młody. Popraw się.
Dobijasz mnie czasem.
No widzisz, życie.
Teraz to sobie kupię flachę zaraz.
Do widzenia panu.
Cześć.
Papa.
Cześć. No, a ja ten kod potrzebuję, bo w razie jakbyś nie odebrał, to on będzie mi bezużyteczny bez tego kodu, nie?
No wiem, ostatnio u siebie zostawiałem u siebie telefon, nie? Wcześniej byłem u ciebie i mówisz, że nie, że mnie nie znasz czy coś.
No nie kojarzę cię.
No bo cię nie
No,
Jak ty się nazywasz?
kojarzę, no co?
kiedy byłem?
Może u Kuby byłeś?
A Kubę, no?
Teraz zostaniesz gwiazdą Lombardu, to cię będzie kojarzył.
U ciebie?
<laughs> No proste, no co? I co ty byś, widzisz, beze mnie zrobił? Nic. Poszedłbyś do dziewczyny bez czekoladek. <laughs>
No.
Ile wcześniej brałeś?
Nie, 120 chyba.
Bateria ile chce? 150, tak?
Smart 9 HD. Ja sobie zobaczę, ile można dać. Bo to jest taka marka, wiecie, chińska zwykła, nie?
No. No także.
Nie, no on go odbierze, to ja ręczę za to, wiesz, który jedyny jego telefon jaki mam.
Te 120 to jest maks.
No to dobra, no to daj mi sobie wejść.
No spoko, okej.
<laughs> I kurwa, wariacie, co się boi, że są w strachu, kurwa.
No.
Odruchy tak. <laughs> No widzisz, teraz się już nie boi. Nie, dobry chłopak. Nie, paprykarz? Dobry dzieciak.
Sam pije wódkę, nie? Z innym nie pije, prawda.
No widzisz, on tylko ze mną wódkę pije, z nikim innym nie.
A możesz mnie upoważnić do tego telefonu, czy nie? Jest tak może?
Tak, tak, zrobimy tak.
A na chuj mi twój telefon, ja mam tu.
A nie, że później mógł sam wykupić.
<laughs> No sobie kupisz.
Tak?
No pewnie. No przecież kurwa Iwan jest ciebie bity, no wiesz, że to twój telefon nie mój. Ja mam swój tu, o.
I
Co jego?
No.
Dobra, dzięki, Iwuś, na razie.
proszę bardzo. Na razie.
Dzięki.
Siemano! Co tam?
Jak widzisz, muszę dalej ruszyć, kurwa, na zęby. Do Kielc.
Co tam, Pawełek?
Jak widać, cały i zdrowy.
A żeś dał na tej walce, co?
Wiem, wstrząs mózgu dostał.
Ale nic mu nie jest.
Jak nie? Odchodzi z walki. Już koniec.
Co ty gadasz?
Wstrząs mózgu i już nie może walczyć. To jest sport. To sobie pomyśl, jaki to musi być super cios. Ten trener szynkę, on ważył 8 kilo, przewagę miał. I 10 walk. Dwie walki KSC walczył. Później MMA K1 i teraz K1, ale tylko stójkę, nie?
A co potrzebujesz?
Okulary 400, bo dzisiaj muszę jechać do Kielc.
Na dentysta. A to są okulary, kur... 800 dawałem. Z Cypru. Wiem, że jest porysowane.
Uj, uj, uj.
Ale muszę się kurwa dostać tam.
Kurde, ale już mają szkła porysowane.
Ale to przez gniarzy, kurwa.
Tam w pociągu jak cię zglebowali?
Ja myślałem, że ich pozabijam za te bryły.
O co w ogóle chodziło z tym Maxem w pociągu?
Po prostu, kurwa, wypiłem jedno piwo, a miałem długą podróż. Ja w ogóle nie paliłem fajek, nie?
No.
Jak poszedłem do kibla, sobie zapaliłem. A przedtem wypiłem dwa piwa i...
A.
A to się wpier... ty! Ja sobie siedzę na kebab, a ten otwiera i do mnie się wpier...
Konduktor?
A z drugiej strony wypier... Nie wierzę, że to jest sram z buta i zamknąłem. Bo tam w pociągu gadałem, kur... o interesach i tak dalej, o te 5000 i tak dalej. Jeszcze tak mnie traktowali. Jeszcze kupiłem bilet dodatkowo 172 zł, chłopie. To razem wydałem 325 zł, chłopie.
No. Czy miałeś bilet, tylko po prostu fajeczkę chciałeś zajarać.
Ale nie powinien tak oskarżyć, że byłem pijany i robiłem zagrożenie. A to od razu wziął na policję. A ja nie chciałem żadnego piwa, tylko dojechać tutaj do Drezdenka i tak się zaczęło. Kurwa, 300 nie da.
Ale to mandat dostałeś i wysiadłeś? Czy puścili, czy na dołek?
Nic, nic, nic. Nie mieli prawa mnie nawet ruszać i nie mieli prawa używać siły. Bo człowiek, jaki jest niebezpieczny, to ma prawa. Jesteś niedotykalny, jak ty nie robisz zagrożenia.
To co później zrobiłeś? Na inny pociąg poszedłeś, czy jak?
No.
A, myślałem, że może cię zawinęli gdzieś tam, czy coś.
Nie, nie, nie. Siedziałem takie pół godziny, zaraz mi zeszło te dwa piwa i musieli mi wpuścić. Jeszcze oni zaatakowali na live'ie, na moim live'ie. Zaatakowali, nawet nie wiedzieli. Później generał przyszedł. O, da, tam kurde, to jest bokser Prime'u. Oni się patrzą, o władza za tę karierę bardzo przyjąłem z wakacji, a wy co? Mnie wyciągacie? Nie macie prawa, kur... Ja też mam prawa cielesne, że jak nie robię zagrożenia, to nie możecie mnie zaatakować. Jak wy macie mundur, to też was nie mogę dotknąć. Takimi tekstami jeszcze konduktorka, kurde, bagaż do Szczecina wyruszył. Naprawdę, to są oryginalne, z Cypru. 800.
Kurczę, a masz może ten paragon? Albo coś?
Nie, uwierz mi, z Cypru. Dla mnie to jest kur... w chuj cenna kur... rzecz, ale ja muszę jechać kur... szynkę sobie zamówić. Za tydzień dopiero dostanę pieniądze.
Będziesz ząbki robił?
Ja dlatego dzisiaj muszę się stawić nocą. Wydatki miałem jej chuj, nie? Dam ci kur... mielnik za stówę.
Co to jest? Pokaż.
Tylko wyczyścisz i fajnie się mieli. W Warszawie kupowałem.
Tego nie, trzymaj.
200 coś, kur... Co, dogadamy się jakoś? Tylko po zastaw.
Zobaczę, wiesz, muszę znaleźć to po prostu i mniej więcej wycenić, ale kurczę, z tymi rysami
Wiem, ja tylko po zastaw kupię, zaraz dostaję wypłatę. Ja muszę dzisiaj być tam, a ja jestem pusty. A ja nie zdążę iść do banku, żeby wziąć kredyt. Miałem jeszcze zegarek, ale kurwa nie mogę znaleźć. A miałem duże sławki, GBA, dać 400, ale w Warszawie zostawiłem. No, wszystko tak robię, żeby kurwa było na styk, nie? Jak lotnicy siadają właśnie tam na szybsze, to kupują właśnie takie bryły.
w tym stanie używane, nie? Bez paragonu, to stuwa maksymalnie.
Kurwa, tam nawet nie dojadę. Urób taką dla mnie kurwa przysługę, co?
No, normalnie dałbym z 5 dyszek, wiesz?
Ale już stówkę zrobię.
Tylko dojadę do Poznania, a później chuj do Kielc, jak dojadę.
Znaczy, jakbyś Regio wziął pociągi, to będzie taniej, wydaje mi się.
Ale ja na ósmą muszę być.
A nie dostałeś za walkę siana jeszcze?
Dopiero za tydzień. Ja go mówię, że sam jestem w kur... tak? Kumplowi pożyczyłem 500 kur... Przed moją walką i kur... i nie mogę się do niego dozwonić.
To co mówisz, robimy tą stówę?
A mam jakieś wyjście?
Zabierasz.
Nie mam, ja muszę jakoś tam kur... dojechać. Tak 300 kur... wystarczyłoby. Mówię, te wyjazdy mnie dobijają kur... nie?
Proszę bardzo.
Mhm. Na miesiąc, nie? Robisz?
Na 37 dni, no.
Zajebiście. Na pewno kur...
Odbierzesz?
To jest pamiątka z Cypru, chłopie. Przedłużyć konsolę potrzebuję.
Dobra.
Bo do dzisiaj jest, nie? Kurwa, z tym Daltonem masakra jest, nie? Żeby się z nim dogadać.
Czemu?
Koniec świata, nie wiem, coś mu sufit na głowę spadł ostatnio, nie? Zaczyna się z jakimiś tam, kurwa, tutaj tymi dezyneckimi, wiadomo, już żeby nie mówić źle, wygami <laughs> na tych live'ach łączyć. Chuj wie, co oni mu tam do tej głowy kładą, nie? No lata, był w Drezdenku jeden dzień, po walce. No to nawet się nie pokazał, nie? Spotkałem go przez przypadek na nowym. Mówię, Paweł, kiedy w końcu oddasz nam pieniądze? No już 1000 zł, mówię, no przecież mówię, kurwa, no już trzeci raz mówię, że muszę przedłużać konsolę. Po walce miałeś oddać pierwszej. Jest po drugiej, a ty dalej nie oddajesz złotówki mojej babci.
To co, do twojej babci kasę pożyczył?
No wiesz, no bo ja pojechałem do Warszawy tylko i wyłącznie dlatego, że Paweł napisał do mnie wiadomość. Wiesz, głosówkę tam, nie? Zapłakany, że go zostawiła ta poprzednia ekipa, że on nawet ładowarki nie ma, ostatnie 10% ma. I czy nie moglibyśmy mu pomóc jakoś? Ja mówię, no to kurwa, Paweł, jak chcesz, to ja mogę przyjechać. No on był totalnie pusty. Dzwoniliśmy do tego Prime'u, pytaliśmy, czy tam jakąś zaliczkę Paweł jest w stanie uzyskać. Niestety nie, ze względu na to, że Paweł już 5000 zaliczki z pierwszej walki wziął. Ale on mówi, że on żadnych pieniędzy nie dostał. No ale ja przeczytałem umowę, faktycznie on te 5000 dostał, nie? Tylko że też rozumiem po fakcie tych chłopaków, którzy go tam prowadzili, że no jednak no, życie w tej Warszawie jest drogie, kurde. My przez niecały miesiąc, ja wydałem no czwórkę babci, bo wiesz, to co chwilę wysyła na Blika, na Bolta, na jakieś tam jedzenie na mieście, bo nie było czasu nawet, żeby tam zjeździć w chacie czy ugotować, nie? Tym bardziej jeszcze, że oni nam wymyślali te mediatechy i tak dalej, tam trzeba było jechać, tam trzeba było jechać, na siłownię, na tą salkę treningową, no wszędzie było trzeba dojeżdżać, nie? Dopiero później do nas dojechał trzeci osobnik, bo już ja też nie miałem już pieniędzy, babcia też nie miała nic, no to jeszcze on dodatkowo trójkę w to wsadził, nie? Tam wiesz, jakieś ciuchy trzeba było Pawłowi kupić, coś, nie? Przyszedł dzień, że Paweł po prostu stwierdził, że on nie potrzebuje nikogo już, on się sam będzie prowadził. No ale statystyki mówią jasno, nie? Na tym jego TikToku, nie? Odkąd przestałem mu tam pomagać, no to nie przekroczył nawet chyba tam 20 tysięcy wyświetleń, nie? Spotkałem się z nim na tym właśnie nowym, no to powiedział tak o, Kamil, jak się poprawisz, to pogadamy. Mówię, Kamil, ale kurwa, Paweł, z czym miałem się poprawić, no? Ja nie będę sobie dało sobie sobą pomiatać, nie? Że on będzie rano wstało, 6 rano, pobudka, kurwa, zrób mi kawę, idź wynieś śmieci, no bez przesady, nie? 6 rano, codziennie, stary, kurwa, wszystkich z łóżka wypier... I od rana dajcie mordy do wieczora, nie? Codziennie, stary, nie? Powiem ci szczerze, Przebywać z Daltonem w jednym domu to jest piekło. A jak on nam już pod koniec, przed tą samą walką jeszcze tam zaczął chlać, to już staje w ogóle, nie? Przecież jak ja mam tę rękę tą, z tą gulkę taką, to kiedyś właśnie po pijaku uderzyłem w ścianę z całej siły. Mi ta kość pękła. No ale że byłem pijany jeszcze kilka dni później, to nie poszedłem, tego nie wyleczyłem, teraz mam taki efekt. A on dosłownie po tej konferencji, co była face to face i ta randka miała być później, nie? No nie przyznał, że jest zestresowany randką, nie? No tylko wiesz, od rana jakieś, gdzie jest moja koszula, była koszula. On nie patrzy na swoje rzeczy, wiesz, przeprowadzaliśmy się z jednego na mieszkania na drugie, to nie pobrał połowy rzeczy, I do nas pretensje, no ale Paweł, my nie jesteśmy twoimi opiekunami, nie? Wiesz, o co chodzi. Mimo wszystko i tak staliśmy się to jakoś tak, wiesz, wszystko prowadzić, żeby nie miał tych nerwów, jak najmniej tych nerwów, żeby było. No ale niestety to się nie dało, stary, no bo dzwonią z tego Prime'u, mówią mu, Paweł, załatwimy ci siłownię tego i tego. Mija tydzień później, no nikt nie dzwoni, nikt nie pisze. Catering miał być, nie było. Dobrze, że ten Arek z tej pizzerii, z Halo Pizza wyciągnął do nas pomocną dłoń, bo naprawdę to nie było, nie skończyłoby się na tych 4000, tylko byśmy musieli jakąś pożyczkę kminić, kurwa. No i co? No i Paweł, no niestety, no unika kontaktu jakiegokolwiek. Piszę do niego jakiś czas temu, znaczy co jakiś czas, ale nie odpisuje nawet już, nie? No zrobił robotę jednak, no. Mogło mu się odkleić, no rozumiem. No jeżeli...
No, ale co, ty mu pożyczyłeś jakieś pieniądze do ręki? Tak?
Znaczy no ja jak z nim mieszkałem, no to on prosił, macie skąd pożyczyć chłopaki, no bo wiesz, no my nie będziemy z Karolem, mówiliśmy wprost, no nie będziemy ci tu siedzieć, my tu jesteśmy ci niepotrzebni. My za to pieniędzy nie będziemy mieli, my tracimy czas, pieniądze, no ale no... Moja babcia jest złota kobieta jednak. No i Kamil, no co, jak wam, jak to tam jest? No i Paweł często pyta, no panie Elu, mogłaby tam nam pani coś wysłać, ja pani oddam na pewno po walce. No i wiesz, no babcia stoi tutaj na dole, to mogę zawołać, ci sama powie, nie? Wiesz, mamy tam wiadomości, wszystkie te przelewy, które ona tam wysyłała i tak dalej. Wszystko jest, nie? No, mam nawet na iPhone'ie miałem, tylko że zgubiłem iPhone'a, by the way. No mam nagranie, jak tam Paweł się, wiesz, bo już w pewnym momencie już nie byłem pewny, nie? Czy on mi odda te pieniądze, czy nie, bo się zaczął już tak zachowywać strasznie, że no takie teksty typu, nie zrobisz tego czy tego, to wypier... Nie? Druga w nocy na Mokotowie. Mam wszystko tam, wiesz, udokumentowałem to wszystko, żeby tam w razie W się móc zabezpieczyć, nie? No tylko, że zgubiłem ten iPhone, no i nie mam tego nagrania, w którym Paweł tam się deklaruje, że odda mi te pieniądze i tak dalej. No ale wiesz, jaki jest Paweł. Do Pawła podejdziesz i powiesz mu, Paweł, oddasz mi te pieniądze, które pożyczyłeś, no to on to powie, nie? Że on wisi pieniądze i tak dalej. To nie jest żaden problem, tylko że ten jego prawnik chciał skonstruować umowę między nim, mną, a tym naszym trzecim technikiem, nie?
No.
Tylko że Paweł się niestety nie zgodził ze względu na procenty, bo on nie rozumie procentów, wiesz, o co chodzi, nie? A mówię, Paweł, no ale jak ty sobie wyobrażasz, że ty nam będziesz co miesiąc wypłacał, powiedzmy sobie te przykładowo te 5000 złotych, jeżeli ty nie masz przychodu 5000 złotych miesięcznie, to nie lepiej się dogadać na, powiedzmy sobie te głupie 10%. Z TikToka przyjdzie ci 100 złotych, oddasz 10 złotych. Chyba lepiej jest 10 złotych oddać, niż zadłużać się na 5000 następne. Gdzie ty wiesz, ty nie jesteś w stanie mi wymyślić pracy na cały miesiąc. No bo on nie jest w stanie wymyślić mi pracy. Ja się zajmowałem głównie tylko jego social mediami i takim, wiesz, content creator taki bardziej byłem, nie? Żeby wiesz, wymyślić coś, co ludzie chcieli obejrzeć. No ale jak on tego przestał ode mnie tego wymagać, w sensie wręcz Więc mi zabraniał tam używanie tych jego social mediów, no to mówię, Paweł, no to po co ja ci jestem potrzebny? Do robienia kawy, czy do sprzątania po tobie burdelu? No tak mówię, to nie chcę, żeby to wyglądało. Mówię, szukam sobie roboty, mówię, Paweł, ty siedziałeś sam po prostu, nie?
Ale mi się wydaje, że on chyba jeszcze tych pieniędzy nie dostał, bo on wczoraj u mnie był i zastawiał okulary, żeby na bilet mieć do tego, do Kielc.
Ta Natalia Magika dostała już siano z Prime'u, nie?
Mi się wydaje, że to może być coś, że komornik mu zabiera, albo ciężko się dogadać, żeby...
Nie, zabrał mu już wszystko przy poprzedniej walce. Nie, przy poprzedniej walce z tych 40 tysięcy, co miał, dostał 35 po odliczeniu tej piątki, którą dostał zaliczki.
Zabrał mu.
Z tych 35 została mu niecała dycha. Komornicy tam pozajmowali, co mogli i na ten moment już jest czysty. Bo rozmawiałem z jego prawnikiem, już wszystko ma pospłacane. No przy tej walce już mu nic nie odchodzi, nie? No już idę. A przy tej walce jeszcze mu garze podnieśli, bo tam aneks poleciał od prawnika. No wiesz, no jednak zrobił robotę na tej pierwszej gali. No na tej też. No, jakieś tam bonusy podostaje pewnie, nie? Plus te zęby jeszcze.
No właśnie on jechał do Kielc, żeby zęby zrobić, nie?
No, ale widzisz, no jest w ręku, nawet nie przyjdzie. Woli się biegać z jakimiś ludźmi, którzy... Kojarzysz może...
Kojarzę, no?
No to on siedział przecież za wyłudzenia, ma tam swojej dziewczynie złoto z domu powypier...
No wiem, to u mnie <laughs> w ogóle.
No i on teraz przykleił się do tego Daltona i mu tam, wiesz, miesza w głowie, a Dalton jest strasznie podatny na wpływy, nie? I on autorytetów przede wszystkim nie uznaje, nie?
No ale może jak dostanie za tą drugą walkę teraz pieniądze, to wiesz.
Mam nadzieję, że...
Jeżeli coś tam od twojej babci wziął, to odda, nie?
No mam nadzieję, no ale zobacz, jego kuzyn, no też mu nie oddał nic. Tam 7 stów wstawił, no najmniej, bo najmniej, no ale 7 stów, 3 koła, 4 koła, no to już masz prawie dycha, nie?
A tam w ogóle jakaś akcja z laptopem była, czy coś?
Nie.
Że on mówił, że to już jest jego laptop.
No tak, no bo, a słuchaj. <laughs> No słuchaj, bo ziomek przyjechał do nas, technik taki, no poprosiłem go, bo on się zna na takich, wiesz, technicznych sprawach i tak dalej. Przyjechał, nie dość, że wsadził 3 klocki, przywiózł 2 laptopy, jednego właśnie takiego, wiesz, do streamowania, a drugiego jak żeby być moderatorem po prostu tam sobie z boku, nie? No ale to są komputery po 6 koła złotych, nie? Wiesz, takie gamingowe, typowo, on z Niemczech od taty zwozi, nie?
Mhm.
No i Paweł stwierdził, że on po walce tego kompa odkupuje. Na tym laptopie nie było nic poza zainstalowanym World of Warships i zalogowanym Daltona kontem, nic więcej, tam tylko pod te streamy było, tylko wiesz, te programy, nie? No ale Paweł stwierdził sobie, że on tego laptopa przejmuje. I to jest jego laptop i chuj. Na Dominik tak patrzy, no dobra, jak mi zapłaci, to będzie twój laptop, nie? Ale Dominikowi nie zapłacił, nie oddał mu pieniędzy, <laughs> nie dał mu już grosza na tego laptopa. No i pewnego dnia, jak tutaj pod ręką lato taki naćpany, wchodzi mu do auta i mówi, to jest jego laptop! Bo on go szachuje, po gangstersku. No rozumiesz to? Po gangstersku on zabiera mu laptopa. Do mojej babci tak wszedł przez tą konsolę chciał mi zabrać, bo to jest jego konsola, bo... Mówię, Paweł, wyjdź mi stąd, jesteś już tak odklejony, że się nie da z tobą rozmawiać, no. Ale co się dziwisz, jak on po 5-6 dni nie śpi czasami. No wszystkie siano zainwestował w proch, nie?
To tego to nie wiedziałem, nie?
Z Cypru też pieniędzy nie dostał, nie? I to mnie...
Bo on miał dychę dostać, tak?
No tak, miał dostać dychę, z tego co wyczytałem właśnie z rozmowy z Ciosem, to dał mu piątkę do walizki, drugiej piątki powiedział, że mu na razie nie da, bo nie ma. Paweł go się strasznie wkurzył.
Ale jak doleciał już do Polski, to mu napisał, że no, do niego liczą się przyjaciele, a nie pieniądze. I wiesz, ja tak siedzę i to czytam, mówię, kurwa, dla ciebie się liczą przyjaciele, a nie pieniądze, jak tego gościa nie znasz. Ja ci pomagam, a nie potrafisz mi nawet 100-200 złotych wysłać, gdzie wiesz, nie mamy nad babcią na żarcie czy coś. A mało tego, zostawił tą walizkę w pociągu, do Szczecina pojechała. No i co, jak pojechał do Szczecina, to w walizce żadnych pieniędzy nie było.
Zgubił tą walizkę?
No zgubił, znaczy wyjechał z pociągu, nie? Bo tam zaczął palić szlugi w łazience. Konduktor wezwał policję, bo się tam zaczął awanturować, grozić im. Jak to on pozabija, on pozabija. To się nie pierdoli, zadzwonili po policję, go wyrzucili z pociągu, a walizka została. O no co, on nie będzie sobie nosił walizki, oni mają mu nosić. Ale pojechał do tego Szczecina, potem walizkę otworzył i w tej walizce nic nie było, nie? Żadnych pieniędzy. Jest niewdzięczny strasznie, nie? On codziennie u mnie rano na śniadaniu, bo później na obiad przychodził, a teraz nie zna człowieka, nie? Jakbym go nie spotkał na tym nowym Drezdenku przez przypadek, no to w ogóle nawet się po bardzo mnie nie odezwał. Pogratulowałem mu i tak dalej, to nawet się nie odezwał. Myślałem ogólnie, żeby porozmawiać z tym Arkiem, czy teraz robimy do kolejnej walki, jaki jest plan? Czy Paweł ma się prowadzić już lepiej, czy dalej robimy patologię, jak robi dotychczas? No ale wstrzymuję się, bo to chyba jednak nie ma sensu. Pójdę najpierw sobie coś zarobię.
No moim zdaniem wydaje mi się, że Dalton lepiej jak będzie sam po prostu sobie działał, nie?
No tak, no też mi się tak wydaje, nie?
Wtedy nie będzie mógł kogo obwinić, jedynie siebie, nie?
Nie będzie... Tak, właśnie o to chodzi, że nie będzie mógł tego zrzucić na kogoś innego, nie? A na tym on...
A nawet jakby chciał, to i tak każdemu powie, no tu się je.
No i tak to wygląda, on tak sobie ucina już sporo, sporo dróg, nie? Co tak właśnie w ten sposób poucinał, nie?
To wiem, że chłopaki, co wcześniej go prowadzili, to też mieli z nim przeboje, nie?
No ja gadałem później z tym Jasiem, przeprosiłem go, no bo jednak no miał chłopak rację, nie?
Że no jak to mieszkanie wynajęli, to przecież tam spelunę zrobił. Kolegów nas prowadzał, szyba rozbita w drzwiach, krew na podłodze.
Ja do tego właśnie nie dopuszczałem. No ja do tego nie dopuszczałem, no bo on ma takie trzaski, że idzie nogę w szybę wali z pięści. Na trzy mieszkania, które mieliśmy, to dwa uszkodził. No idę już, no. No muszę iść.
I proszę bardzo, przedłużenie.
Dziękuję i miłego dnia życzę.
Wzajemnie trzymaj się, hej.